Karłowice, wjazd od strony placu Kromera. Dochodzi godzina 17. Piękny, słoneczny dzień. Słońce świeci mocno z boku. Mimo że mam okulary przeciwsłoneczne do jazdy, to jednak mocno słońce świeci. Duży popołudniowy ruch, powroty z pracy. W bocznych uliczkach ludzie czekają na możliwość wbicia się. Duży, potężny korek. Jazda Kasprowicza pod słońce. W miarę płynna, ale jednak spowalniana przez duży ruch. Na zdrowie. No i tak wygląda popołudniowa jazda około 17 na Karłowicach 4 października 2022. Dziękuję za uwagę.